Witam. Dzisiaj jest jedenastego kwiecień. Jestem koło Gorzowa. Znowu w tym samym miejscu co wczoraj. Wczoraj były dwa. No i dzisiaj idę. Pod, i niedaleko leży następna tyka. Też ładna. Widziałem teraz byki. Takie mają już odrosty, że potęga. Jeden jeszcze lata ze starymi rogami. A tu se leży ładna byczka. Ładna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastaczek. O. Młody byczek. Ładna pieczęć. Ładnie wygięty. Ładnie wygięty. O. Ładna sztuczka. Poszukamy, może drugi leży. To od młodego byka. A widziałem byki. Dwa były. Jeszcze nie miały ping-pongów. Jeszcze są. Dopiero niedawno musiały rzucić. Na razie.